Dla Adama. Chwilę poczeka, chwilę dla mediów. I chociaż dwa słowa od Adama dla Państwa.
No jest, jest na pewno wielka trema, ale cieszę się, że tak licznie przybyliście i chcecie towarzyszyć mi również w tym, co, co uznałem, że teraz zamierzam robić. Także cieszę się jeszcze raz i no, nie ukrywam, że jest to dla mnie trema, bo to jest mój pierwszy start i, i na pewno liczę na waszą wyrozumiałość i wsparcie. Dziękuję wam.
I Albert Gryszczuk, największy offroadowiec w Polsce, szaleniec, który to wszystko wymyślił, namówił Adama, ściągnął Adama i dzisiaj jadą razem.
Mogę powiedzieć, muszę podziękować również wam wszystkim, że przyszliście i mam nadzieję, że nie po raz pierwszy i nie ostatni jesteśmy we Wrocławiu z tą największą w Europie imprezą. E, no cóż, dopinguj, dopingujcie nas i życzcie nam jak najlepiej. Dziękujemy.
Brawa dla tej załogi, brawa dla Adama, brawa dla Alberta. Wygląda na to, że mamy trasę wolną. Adam, Adam, Adam.
Fahren die einzeln die Autos oder was?
I ojciec chrzestny tej kariery Adama, Jurek Owsiak na górze.
Ja, zu zweit kannst du schon fahren.
Ostatnie sekundy, wszystko gotowe.
Ja.
I brawa dla Adama. I pojechał! Adam Małysz czyna swój wielki skok na Dakar. Wjechał! Wjechał, pokazał, że da się. A więc jedź, Adam, jedź. Włochy to oczywiście własnej konstrukcji, bo człowiek zostanie w celu. Samochód bardzo wdzięczny za pracę. I to pisany przez C na końcu, a nie przez D. I Adam na mecie. Stawionych aut w pierwszej piątce.